I cóż, i powiedziałbym, że wybór był ciężki, natomiast publiczność zdecydowanie wskazała na wybór, który tutaj stoi zaraz obok. Słuchajcie, przewagą ogromną, bo co najmniej o połowę odstawił resztę kandydatów, wygrał Autosan, Patosan, jak bywa nazywany, razem z jego kierowcą Adrianem, proszę tutaj, zapraszam, który również jest ubrany stosownie do wozu, warto podkreślić. Także szatan.
Dzięki serdeczne.
Gratuluję, proszę Państwa. Autosana wszyscy pamiętamy.
Dzięki, Kamil.
Wszyscy pamiętamy Autosana H9 z naszego życia, jako autobus szkolny, wycieczkowy, miejski, podróżny. Każdy praktycznie ma z nim jakieś wspomnienia i to chyba to zadecydowało. Autosan podoba się po prostu uniwersalnie wszystkim, tak uważam, bo po prostu każdy z nim kiedyś jechał, albo z rodziną, albo sam, na wakacje, do szkoły, wszędzie. I to chyba zostało docenione. Także gratuluję Adrianowi, jego Autosanowi.
Tak.